Zbrakło na chwilę głosu panu Michałowi, ale wnet się pohamował i ruszywszy kilkakroć wąsikami, tak dalej mówił. No, żal żalem, a rady nie ma. Że cię Ketling pokochał, nie dziwota. Kto by cię nie pokochał? A żeś ty jego pokochała, to taki już mój los. Ale dziwić się także nie ma czemu, bo gdzie mnie tam do Ketlinga? W polu, niech on sam powie, przecie mnie gorszy. Wszelako to co innego, a to co innego. Pan Bóg jednego ozdobił, drugiemu ujął, ale zastanowieniem nagrodził. Tak i mnie, jak tylko wiatr w drodze obwiał, a pierwsza furia minęła, zaraz sumienie rzekło, za co ich będziesz karał? Za co rozlejesz tę krew przyjacielską? Pokochali się, to wola boska. Najstarsi ludzie mówią, że przeciw sercu i hetmański rozkaz na nic. Wola boska, że się pokochali, ale że nie zdradzili, to ich poczciwość. Żeby choć Ketling był wiedział, żeś mi przyrzekła, może bym mu zakrzyknął gaz, ale on i tego nie wiedział. Co winien? Nic. A ty coś winna? Nic. On chciał wyjechać, tyś chciała do Boga. Dola moja winna, nikt więcej, bo to już widać palec Boży w tym, bym ja w sieroctwie pozostał. No zmogłem się, zmogłem się. Pan Michał znów urwał i począł oddychać szybko jak człek, co po długim nurkowaniu z wody na powierzchnię wychynął, po czym wziął Krzysi rękę. Tak miłować, rzekł, żeby dla siebie wszystkiego chcieć nie sztuka. Trojgu nam się serce rozdziera, pomyślałem, niechże lepiej jedno przycierpi, a tamtym pociechę sprawi. Daj ci Boże, Krzysiu, szczęście z Ketlingiem, amen. Daj ci Boże, Krzysiu, szczęście z Ketlingiem. Mnie trochę boli, ale to nic. Daj ci Boże. Dali Bóg to nic. Zmogłem się. Mówił żołnierzysko nic, a przecie aż zęby ściskał i syczeć począł, a z drugiego końca izby ozwało się wycie Basi. Ketling, bywaj bracie, krzyknął Wołodyjowski. Ketling zbliżył się, klęknął, otworzył ręce i w milczeniu, w największej czci i miłości objął kolana Krzysi. A Wołodyjowski począł mówić przerywanym głosem. Ściśnij mu głowę. Nacierpiało się chłopisko też. Boże wam błogosław. Nie pójdziesz do klasztoru. Wolę, że mnie będziecie błogosławić, niż żebyście mieli przeklinać. Pan Bóg nade mną, choć mi teraz ciężko.
Basia, nie mogąc wytrzymać dłużej, wypadła z izby, co spostrzegłszy pan Wołodyjowski, zwrócił się do stolnika i siostry. Idźcie do drugiej izby, rzekł, a ich ostawcie. Ja sobie też pójdę gdzie indziej, bo trochę sobie przyklęknę i Panu Jezusowi się polecę. I wyszedł. W pół korytarzyka spotkał przy schodach Basię, w tym samym miejscu, w którym uniesiona gniewem zdradziła tajemnicę Krzysi i Ketlinga. Ale teraz Basia stała oparta o mur, zanosząc się od płaczu. Rozczulił się na ten widok pan Michał nad własnym losem. Wstrzymywał się dotąd jak mógł, ale w tej chwili pękły tamy żalu i łzy potokiem popłynęły mu z oczu. Czego wać panna płaczesz? Zawołał żałośnie. Basia podniosła główkę i wtykając jak dziecko to jedną, to drugą piąstkę w oczy, zanosząc się i chwytając w otwarte usta powietrze, odpowiedziała mu ze łkaniem. Tak mi żal. O dla Boga, o Jezu, pan Michał taki zacny, taki poczciwy, o dla Boga. Wówczas on schwycił jej ręce i począł całować z wdzięczności i rozrzewnienia. Bóg ci zapłać, Bóg ci zapłać za serce, rzekł. Cicho, nie płacz. Lecz Basia tym bardziej poczęła łkać i zanosić się. Każda żyłka trzęsła się w niej z żalu. Ustami poczęła chwytać coraz śpieszniej powietrze, na koniec tupiąc nóżkami z uniesienia jęła wołać tak głośno, aż rozlegało się po całym korytarzu. Głupia Krzysia, ja bym wolała jednego pana Michała niż dziesięciu Ketlingów. Ja pana Michała kocham z całej siły. Lepiej niż ciotkę, lepiej niż wujka i lepiej niż Krzysię. Dla Boga, Basiu, zawołał mały rycerz. I chcąc pohamować jej uniesienie, chwycił ją w objęcia, a ona przytuliła się z całej siły do jego piersi, tak że czuł jej serce bijące jak w zmęczonym ptaku. Więc objął ją jeszcze krzepciej i tak trwali. Nastało długie milczenie. Basiu, zechcesz, że ty mnie? Ozwał się mały rycerz. Tak, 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 odpowiedziała Basia. Na tę odpowiedź jego z kolei chwyciło uniesienie. Przycisnął usta do jej różanych, dziewiczych ustek i znów tak trwali. Tymczasem zaturkotała bryczka i pan Zagłoba wpadł do sieni, następnie do jadalnej izby, w której siedzieli stolnik z żoną. Nie ma Michała! Krzyknął jednym tchem. Szukałem wszędzie. Pan Krzycki mówił, że widział ich z Ketlingiem. Pewno się bili. Michał jest, odpowiedziała pani Stolnikowa. Przywiózł Ketlinga i oddał mu Krzysie.
Słup soli, w który żona Lota została zamieniona, pewnie mniej osłupiałą miał minę niż w tej chwili pan Zagłoba. Czas jakiś trwało zupełne milczenie, po czym stary szlachcic przetarł oczy i spytał: He? Krzysia z Ketlingiem tu obok siedzą, a Michał poszedł się modlić, odrzekł stolnik. Pan Zagłoba wszedł bez chwili wahania się do izby i choć już wiedział o wszystkim, zdumiał się powtórnie, widząc Ketlinga i Krzysię siedzących czołem w czoło. Oni zerwali się, zmieszani bardzo i nie umiejący słowa przemówić, zwłaszcza że za panem Zagłobą weszli stolnikostwo. Życia nie starczy na wdzięczność Michałowi, rzekł wreszcie Ketling. Jego to dzieło, szczęście nasze. Szczęść wam Boże, rzekł stolnik. Michałowi nie będziem się przeciwiać. Krzysia osunęła się w objęcia pani Stolnikowej i poczęły płakać obie. Pan Zagłoba był jakby ogłuszony. Ketling pochylił się do kolan stolnikowych, jak syn do ojcowskich. Ów zaś podniósł go i widać z nawału myśli albo z konfuzji rzekł: a pana Ubysza pan Dejma usiekł. Michałowi dziękuj, nie mnie. Po chwili zaś spytał: żono, jak to było owej białogłowie na przezwisko? Lecz pani Stolnikowa nie miała czasu na odpowiedź, bo w tej chwili wbiegła Basia, bardziej zdyszana niż zwykle, bardziej różowa niż zwykle, z czupryną opadniętą na oczy bardziej niż zwykle, przyskoczyła do Ketlinga i Krzysi i podsuwając palec to jednemu, to drugiemu do oczu, poczęła wołać: aha, dobrze, wzdychajcie, kochajcie się, żeńcie. Myślicie, że pan Michał sam zostanie na świecie? Otóż nie, bo ja się za niego machnę, bo go kocham i sama mu to powiedziałam. Pierwsza mu to powiedziałam, a on spytał, czy go chce, a ja mu powiedziałam, że go wolę od dziesięciu innych, bo go kocham i będę najlepszą żoną i nie odstąpię go nigdy i będziemy razem wojowali. Ja go z dawna kochałam, chociażem nie mówiła nic, bo on najzacniejszy i najlepszy i kochany. A teraz się sobie żeńcie, a ja się za pana Michała machnę choćby jutro, bo... Tu zabrakło tchu Basi. Spoglądali na nią wszyscy, nie rozumiejąc, czy oszalała, czy też prawdę mówi. Następnie zaczęli spoglądać na siebie, a wtem we drzwiach ukazał się za Basią Wołodyjowski. Michale, spytał stolnik, gdy przytomność głos mu wróciła, zali to prawda, co my słyszymy? Na to mały rycerz z powagą wielką.
Bóg cud uczynił. I to jest moja pociecha, moje kochanie, mój skarb największy. Po tych słowach skoczyła znów Basia ku niemu jak sarna. Tymczasem maska zdumienia opadła z twarzy pana Zagłoby, a natomiast biała broda poczęła mu się trząść, otworzył szeroko ramiona i rzekł: Dali Bóg ryknę, hajduczku, Michale, pójdźcie tu. On ją kochał okrutnie, a ona jego. I dobrze im było razem. Tylko chociaż czwarty rok już żyli ze sobą, dzieci nie mieli. Natomiast gospodarowali zawzięcie. Wołodyjowski zakupił za swoje i Basine sumy kilka wiosek w pobliżu Kamieńca, za które tanio zapłacił, bo już się byli płochliwsi ludzie pod strachem nawały tureckiej radzi w tamtych stronach wyprzedawali. W tych majętnościach ład i rygor żołnierski wprowadzał, niespokojną ludność w kluby brał, popalone chaty wznosił, fortalicje, to jest dwory obronne fundował, w których tymczasową załogą żołnierstwo stawało. Słowem, jak dawniej dzielnie bronił kraju, tak teraz dzielnie gospodarzyć począł, szabli zresztą z ręki nie wypuszczając. Sława jego imienia najlepszą była jego majętności ochroną. Z niektórymi murzami wodę na szable lał i pobratymstwo zawarł. Innych bijał. Kupy swawolne kozackie, luźne watachy ordyńskie, rozbójnicy ze stepów i opryszkowie z odajów besarabskich drżeli na wspomnienie małego sokoła, więc stada jego koni i owiec, jego bawoły i wielbłądy chodziły bezpiecznie po stepie. Nawet sąsiadów jego szanowano. Mienie jego przy pomocy dzielnej niewiasty rosło. Otoczyła go cześć i miłość ludzka. Ziemia rodzinna przyozdobiła go urzędem, hetman go kochał, Basza Chocimski ustami nad nim cmokał, w dalekim Krymie, w Bakczyseraju powtarzano ze czcią jego imię. Gospodarka, wojna i miłość. Oto były trzy porządki jego żywota. Znojne lato roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego pierwszego zastało państwa Wołodyjowskich w dziedzicznej Basinej wsi Sokole. Sokół ów był perłą między ich majętnościami. Podejmowali tam oni huczno i dworno pana Zagłobę, który na trudy podróży, ni na wiek swój niezwykły nie bacząc, przybył do nich w odwiedziny, spełniając solenne przyrzeczenie na ślubie państwa Wołodyjowskich dane. Wszelako szumne gody i radość z drogiego gościa gospodarzy wkrótce zostały zerwane rozkazem hetmańskim, nakazującym Wołodyjowskiemu objąć komendę w Chrebtiowie, tamże nad granicą mołdawską czuwać, głosów od strony pustyni nasłuchiwać, stróżować, luźnym czambułom zabiegać i okolice z hajdamaków oczyścić.
Mały rycerz, jako żołnierz do posług Rzeczypospolitej zawsze chętny, wnet nakazał, aby czeladź ściągnęła stada z ługów, wywióczyła wielbłądy i sama w zbrojnym pogotowiu stanęła. Rozdzierało się wszelako jego serce na myśl rozstania się z żoną, bo ją tak kochał i miłością męża, i ojca, że prawie dychać bez niej nie mógł, a brać ją w dzikie i głuche puszcze uszyckie i na niebezpieczeństwo przeróżne narażać nie chciał. Lecz ona upierała się z nim jechać. Pomyśl, mówiła, jeżeli bezpieczniej będzie mi tu pozostać, niźli tam, pod osłoną wojska, przy tobie zamieszkać. Nie chcę ja innego dachu, jako twój namiot, bom po to za ciebie poszła, by się z tobą i niewczasem, i trudem, i niebezpieczeństwem podzielić. Tu by mnie niepokój zgryzł, a tam przy takim żołnierzu będę się czuła bezpieczniejsza niźli królowa w Warszawie. Trzeba zaś będzie z tobą w pole wyruszyć, to wyruszę. Snu tu nie zaznam bez ciebie, jadła do gęby nie wezmę, a w końcu nie wytrzymam, lecz i tak do Chreptiowa polecę, a nie każesz mnie puszczać, to będę u bram nocować i póty cię prosić, póty płakać, aż się zlitujesz. Widząc Wołodyjowski taki afekt, chwycił żonę w ramiona i chciwie pocałunkami różową twarz jej okładać począł, ona zaś oddawała mu wet za wet. Jażbym się nie wzdragał, rzekł wreszcie, gdyby o proste stróżowanie i podchody przeciw ordyńcom chodziło. Ludzi istotnie będzie dość, bo pójdzie ze mną chorągiew generała Podolskiego, a druga pana Podkomorzyńska. Prócz tego zaś motowidło z semenami i draganie Linkhausowi. Będzie ze sześćset żołnierzy, a z ciurami do tysiąca. Tego się wszelako obawiam, czemu gębacze sejmowi w Warszawie wierzyć nie chcą, a czego my, Kresowi, lada godzina się spodziewamy, oto wielkiej wojny z całą potencją turecką. To i pan Myśliszewski potwierdził, i Basza Chocimski co dzień powtarza. I hetman w to wierzy, że sułtan Doroszeńki bez pomocy nie ostawi, jeno wielką wojnę Rzeczypospolitej wypowie. A wtedy co ja z tobą zrobię, mój kwiatuszku najmilejszy, moje premium z ręki boskiej dane? Co się stanie z tobą, to się stanie i ze mną. Nie chcę innego losu, jeno takiego, który tobie przypadnie. Tu pan Zagłoba przerwał milczenie i zwróciwszy się do Basi rzekł. Jeśli was Turczyni pojmą, to czy chcesz, czy nie chcesz, twój los będzie zgoła inszy jak Michałowy. Ha! Po kozakach, Szwedach, septentrionach i brandenburskiej psiarni Turczyn. Mówiłem księdzu Olszowskiemu, Doroszeńki do desperacji nie przywódźcie, bo on jeno z musu do Turczyna się nakłonił. No i co? Nie posłuchali. Haneńkę przeciw Doroszowi wystawili, a teraz Dorosz chce czy nie chce, musi w gardło Turczynowi leźć i na nas w dodatku go prowadzić. Pamiętasz, Michale, że przy tobie księdza Olszowskiego ostrzegałem?
Musiałeś go wać pan ostrzegać kiedy indziej, bo sobie nie przypominam, żeby to było przy mnie, odrzekł mały rycerz. Ale co mówisz o Doroszeńce, to święta prawda, gdyż i pan hetman tegoż samego jest mniemania, a nawet powiadają, że ma listy od Dorosza w tymże właśnie sensie pisane. Jak tam zresztą jest, tak jest. Dość, że teraz już za późno na układy. Wszelako wać pan masz tak bystry rozum, że chętnie jego zdania zasięgnę. Mam li brać Baśkę do Chrebtiowa, czy też lepiej ją tu zostawić? Muszę jeno to dodać, że pustynia to okrutna. Wieszczyna zawsze była licha, a od dwudziestu lat tyle razy przeszły przez nią watachy kozackie i czambuły, że nie wiem, czy dwie belki zbite do kupy znajdę. Siła tam jarów, puszczą porosłych, schowek, pieczar głębokich i różnych ukrytych miejsc, w których zbójcy setkami się chowają, nie mówiąc o tych, którzy z Wołoszy przychodzą. Zbójcy przy takiej sile to furda, odrzekł Zagłoba. Czambuły także furda, bo jeśli nadciągną potężne, to będzie o nich głośno, a jeśli mniejsze, to wygnieciesz. A co? Zawołała Basia. Czy nie furda? Zbójcy furda, czambuły furda, z taką siłą Michał mnie przed całą potęgą krymską obroni. Nie przeszkadzaj mi w deliberacji, odrzekł pan Zagłoba, bo przeciw tobie rozsądzę. Basia położyła prędko obie dłonie na usta i główkę wtuliła w ramiona, udając, że się okrutnie pana Zagłoby boi. A on, choć widział, że kobiecinka żartuje, przecie mu to pochlebiało, więc położył zgrzybiałą rękę na jasnej głowie Basinej i rzekł: no, nie bój się, pociechę ci sprawię. Basia zaraz ucałowała go w rękę, bo naprawdę dużo od jego rad zależało, które były tak niemylne, że nikt się na nich nigdy nie zawiódł.